Bądź mną, Winicjusz, level młody. Wszystkie laski są twoje. Rzymem rządzi Neron, zwany też Miedzianobrodym. Fałszuje, ale wszyscy się go boją. Przypadkiem poznajesz piękną kobietę. Lożka 9 na 10, Ligia się nazywa. Od razu skrada ci serce, ale należy do jakiejś dziwnej sekty, co chwilę mówi o jakichś barankach i innych takich rzeczach. Rządzą nimi jacyś dziadkowie, którzy wierzą w jakiegoś hipisa. Idziesz na imprezę, Ligia też tam jest. Alkohol sączy się litrami, ale w końcu to pogańska impreza. Masz też zioma Petroniusza, ale to stary dziad, więc o nim nie mówię. Dobierasz się na pijaku do Ligii. Ona ucieka do swojego domu, strzeże ją Najman, zwany Ursusem. A ty szukasz ją. Wynajmujesz nawet jakiegoś menela, żeby ją szukał. Chiron się nazywa. Pod osłoną nocy próbujesz dostać się do domu, ale skończyło na to, że Najman cię sklepał. Budzisz się w jakimś domu. Te chrześcijańskie typy się tobą opiekują i Liga okazuje ci miłość. Poznajesz, co to prawdziwa miłość. Ale nagle Neronowi coś się dzieje w głowę. Nie ma weny, więc postanawia spalić Rzym. Palące się miasto.mp4. Jesteś na dworze u Nerona, więc jedziesz sprawdzić, co się stało. O podpalenie miasta zostają oskarżeni chrześcijanie. Neron niszczy ich na igrzyskach. Są rozszarpywani przez dzikie zwierzęta, ogólnie dużo trupów. Chiron zdrajca dołączył do Nerona. Męczenników błogosławi z wyżyn amfiteatru Paweł z Tarsu. W końcu na arenę wbija Ursus Najman. Rozklepał byka. Młoda para dostaje się pod opiekę ludu, wobec której nawet sam Neron jest bezsilny. Chiron się nawrócił, Chirona zabili. Petroniusz powiedział prawdę o Neronie i popełnił samobójstwo. Ścigany przez lud Neron zrobił seppuku. Ty pojechałeś z lożką do Sycylii, wypoczywasz tam. Profit.